Minęły 2 lata od momentu, gdy Biblijny i Nekros wyruszyli w dalszą podróż po zniknięciu maga. Od tego czasu łowcy smoków toczyli nieustanne boje o terytoria ze smokami. Wielu z nich zginęło, w przekonaniu, że ich ofiara nie poszła na marne. Szeregi łowców smoków zaczęły się kurczyć. Ludzie w przerażeniu przed smokami zrezygnowali z dalszej walki. Wielu z nich uciekało do wnętrza ziemi, z nadzieją, że właśnie tam znajdą schronienie. Nekros i Biblijny podróżowali, będąc nieustannie atakowanym przez smoki. Nieustające natarcie doprowadziło do ich rozdzielenia. Poszukiwali się przez ponad pół roku, ale do tej pory bezskutecznie. Jak potoczą się dalsze losy bohaterów? Nie przegap tego! Kurwa. Ja pierdolę. Po tej ostatniej walce ze smokami nieźle ucierpiałem, kurwa mać. Muszę poszukać jakiegoś schronienia, bo nie dam rady. Kurwa. Nie wyrobię. A co tam się pali? Może ktoś tu jest? Trzeba uważać, kurde. O kurde. Gdzie ja jestem?
O, kto tu się obudził?
Witaj. O, to ty, Mateusz? Pasterz Mateusz, to ty?
Tak, to ja.
Ja pierdzielę, chłopie, skąd ty się tu wziąłeś?
Dużo podróżowałem.
Ale przecież słyszałem, że zginąłeś. Jak to możliwe, że żyjesz?
Uratowali mnie łowcy smoków. Znaleźli mnie, przypłynęli statkiem i mnie zabrali.
Łowcy smoków. A tak w ogóle czekaj, co ty masz na sobie? Co to za zbroja? Czemu ona się błyszczy?
To jest zbroja od łowców smoków. Oni takie noszą, to jest ich normalna zbroja.
Ale co to jest, jakoś zaklęte, czy co to jest?
Tak, oni opanowali tajemną sztukę ulepszania przedmiotów.
O cholera.
Mam również miecz i łuk ulepszony.
Słuchaj, a czekaj, gdzie jest mój ekwipunek? A, tutaj.
Słuchaj, masz tutaj butelkę wody, się napij lepiej.
Ej, o. Dzięki, pycham. Dawno nie piłem tak dobrze.
Masz jeszcze butelkę rumu. Butelkę rumu masz.
A to na potem, to na dobrą okazję.
Dobrze ci zrobi.
Ej, słuchaj. <clears throat> Widzę, że mi opatrzyłeś rany.
Tak.
Bo ostatnio toczyłem walkę ze smokiem właśnie, kurczę, mnie rozdzielił właśnie z kompanem, ale to było kilka miesięcy temu mnie z kompanem rozdzielił, ale ostatnio toczyłem taką walkę właśnie, że niezłe właśnie obrażenia otrzymałem właśnie od tego smoka. No i myślałem, że nie przeżyję, a tu patrzę, idę i spotykam ciebie. Niezła sytuacja.
Miałem niezły ubaw, jak żeś się wchrzanił w moją pułapkę tutaj.
No właśnie, kurczę. Przebiłeś mi biodro. <laughs> Kurwa mać. Ja nie mogę. To prędko się nie zagoi, coś czuję. Ty, ale w ogóle gdzie my jesteśmy?
Jesteśmy? No jesteśmy w lesie takim dość specyficznym, bo...
Rozbroję może na chwilę tą pułapkę.
No rozbrój, rozbrój, rozbroiłeś? Widzisz, to jest taki specyficzny las, że smoki ciężko nas mogą dostrzec.
Widzę, że tutaj korony tych drzew nieźle mogą nas tutaj zakamuflować.
Tak, to jest tereny takie daleko na północ się zapuściłem trochę, widzę, że jakimś cudem też mnie tu odnalazłeś.
No ja się zgubiłem, ale wiesz co? W sumie dobrze, że cię spotkałem, bo kurczę, samemu się chujowo podróżuję. <clears throat> Jest bardzo niebezpiecznie, powiem ci, że ostatnio natrafiłem także na grupkę bandytów i obrabowali mnie, kurczę. No, nie wiem właściwie jak to się stało, wiesz, stałem na czele, na czacie w swoim obozie i chyba mnie się podkradli do mnie z tyłu i mi maczugą przez łeb pierdolnęli, no i niestety tak się stało, jak stało, nie?
Jest.
Dobra, słuchaj, bo ja tutaj raczej długo nie zostanę. Będę musiał raczej ruszyć w dalszą podróż i zastanawiam się, czy ruszysz ze mną, bo muszę szukać towarzysza, jak wcześniej właśnie wspomniałem, smoki nas rozdzieliły.
Ja, posłuchaj, masz tutaj ekwipunek, co mi daje o łowcy smoków. Jest trochę gorszy od mojego, no ale powinien wystarczyć na tą naszą podróż. Tutaj łuk, miecz masz.
Dobra, dziękuję ci bardzo.
Łap.
A słuchaj, jeszcze takie poboczne mam pytanie. Czy masz może jakiś odtwarzacz DVD, bo słuchaj, znalazłem tutaj taką płytę na grobie takiego jakiegoś tam pogromcy smoków i zastanawiam się... O cholera, niezły ten ekwipunek. Zastanawiam się, czy właśnie, bo po prostu jestem ciekawy, jaka była ostatnia wola tego człowieka, no i... No to chyba nam przyjdzie wyruszyć dalej, tak mi się wydaje.
Wiesz co, co do tej ostatniej woi, to ja widziałem niedaleko stąd ruiny wioski, mogą tam mieć odtwarzacze.
No to może pójdziemy, zobaczymy tam co. A i jeszcze jedno, mam tutaj zapieczętowaną książkę. Co prawda będziemy musieli pewnie znaleźć jakiegoś maga albo coś, w sumie spotkałem jednego. Nie wiadomo właściwie co się z nim stało, bo nagle tak zniknął. No nie wiem, rozpłynął się w powietrzu po prostu. Może on by wiedział jak to odpieczętować, no ale na razie nie będziemy mieli niestety pomysłu. Nie mam za bardzo pomysłu jak to zrobić.
No.
No może w przyszłości się jakoś uda, nie?
Dokładnie.
Na razie niestety musimy zostawić to tak jak jest. To co? Zwijamy obóz i zbieramy się?
Dokładnie, trzeba zabrać jeszcze rzeczy. Z pułapki wezmę strzały, przydadzą się.
Tutaj jedzenie.
Ogólnie ta pułapka może się przydać, trzeba wziąć. Bo takie wiesz, takie pułapki przy obozie zawsze warto zostawić, ale tutaj widzę, musimy kamień rozwalić ręką, albo nie, mieczem rozwalę, może lepiej już tak. Szkoda ręki, w sumie i tak mam już bardzo poranioną. Ach!
Dobra.
Jakimś cudem się udało, nie wiem, jestem kurwa drugim pudzianem, ale już dobra.
Masz mikstury? Jakieś mikstury życia?
Mikstury? Jakie mikstury? Co to są?
No, uzdrawiające, chcesz?
Mikstury uzdrawiające? A to jak one działają, że co, one leczą rany, czy co?
Tak, leczą natychmiastowo rany.
Mikstura leczenia, natychmiastowe leczenie. O Jezu ty.
One są strasznie rzadkie, no ale radzę używać tylko w krytycznych sytuacjach.
Dobra, wiesz co? Wyruszymy o zmierzchu. Wtedy mam nadzieję, że nie spotkamy smoków, dobra?
O zmierzchu? Dobra, czyli poczekamy do zmierzchu po prostu.
Dobra, to poczekajmy i zbieramy się. Dobra, już chyba jesteśmy niedaleko, bo już tu tam widzę jakieś kamienie, ruiny chyba.
Tak, tu już jest wioska.
Ej, spójrz, to jeden z tych zarażonych wieśniaków. Wypadł, zio.
Zabij. Uf, dobrze, tylko jeden.
Pamiętaj, celuj w głowę. Celuj w głowę.
Celować w głowę, no oczywiście, że wiem.
Uważaj, bo tu może być ich więcej.
Ale to...
Jeśli pojawi się ich jakaś grupka, to od razu uciekamy.
Powoli, idź, idź powoli, spokojnie. O, widzę więcej.
Widzę kolejnego! Uważaj.
Widzę więcej. Jest. Jeszcze jeden.
Słuchaj, wiesz co? Z tego co tu widzę, to tutaj nie ma nic za ciekawego, nic tu raczej nie znajdziemy. Więc proponuję stąd uciekać.
No mi się wydaje, że też. Tak, tutaj.
Ja...
Uważaj, tutaj jest jeszcze. Chodź, szybko pomóż mi.
Dobra. O, masz! Siedzi tutaj. Mały jeszcze jest! Kurwa, nawet dzieci.
Patrz, dziura z pająkiem.
Ja pierdolę. To stąd tyle tych pajęczyn. Ej, zaplątałem się! A! A!
Czekaj, uratuję cię, dobra.
Uff. Idą! Ej, uciekamy!
Wiesz, uciekamy, uciekamy szybko, nie damy rady, ty jesteś ranny.
Uciekamy! Kurwa, nie mogę za dobrze biec. To kurwa boli. Ja pierdolę. Uff. Kurwa, ledwie udało nam się uciec, naprawdę.
No, dużo ich było. Tak.
Szkoda, że nie zdołaliśmy przeeksplorować tej wioski, przeszkodziły nam, kurwa mać. A może było coś tam cennego, ale...
Kurde, głod.
Jednak wiesz co? Smoki i te wszystkie stwory to kurwa naprawdę to nie jest dla mnie. Ja chcę sobie znaleźć jakiś spokojny kąt do zdechnięcia i tyle, naprawdę. To wszystko.
Nie wiem.
Musimy po prostu dalej podróżować, mam nadzieję, że kiedyś nam się uda uratować ten świat i tyle.
Może znajdziemy jakiś sposób na całkowite wyeliminowanie tych stworów.
Miejmy nadzieję. Dobrze, że przynajmniej smoków nie ma. Dobra. Ruszamy w dalszą podróż.